Yo, cześć siemanku, ja jestem Rafcio, a dzisiaj pokażę wam, jak zrobić zadanie dnia. Znajdź place budowy na obszarach przemysłowych w udanych misjach. A więc przechodzimy sobie do mapy i potrzebujemy przemysłówki, która jest tutaj, tutaj i tutaj. Tutaj wam piszę park przemysłowy, jakbyście nie wiedzieli, o co chodzi. No i my sobie zagramy, myślę, zawsze mi ten oddawał, ale dzisiaj sobie ten zagramy. Ja wam wytłumaczę, ja chyba tej misji nie będę robił, pominę, żebyście mieli inne. Wczytujemy się. I jak już nas wczyta do misji, no to szukamy sobie plac budowy. Już widzę, że szczęście się poszerzyło, ponieważ mamy jedną, tam już widzę drugą budowlę, no i została nam jeszcze jedna. Place budowy, no to pewnie wiecie, jak to trwa, dom jak się buduje i tak dalej. To po prostu takie widzicie fundamenty, coś niedokończone, no to to jest plac budowy. No i tu wystarczy tylko, że wejdziecie sobie do środka, no i wam zaliczy. Powiem wam, że nie wierzyłem, że znajdę trzeci. No i już mamy misję zrobioną, także jest super. Ja chyba sobie zrobię tą misję, bo jak już udało mi się wszystkie trzy znaleźć, bo to pewnie wy będziecie musieli zagrać dwie, co najmniej trzy gry. Zależy, ile znajdziecie, bo na mapę czasami jest taki, no można powiedzieć, unlucky dzień, że znajdziecie tylko jedną. A mi się udało akurat nawet cztery znaleźć, bo widzę, że tu jest jeszcze jedna. Chyba że ja tu byłem, nie? No, ale mi się udało cztery znaleźć, także ja wam polecam, jak sobie znajdziecie jedną, to sobie lepiej wyjdźcie z misji i poszukajcie, żeby były co najmniej dwie. I jak już dwie znajdziecie, no to ja wam powiem, że już jest wtedy luksus, bo jeszcze jedną sobie zagracie i będziecie mieli zrobioną misję. Także to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Myślę, że wam pomogłem. Do zobaczenia do następnego. Nara, cześć!